Cześć, witam Was ponownie. Pod ostatnim filmem pojawiły się dwa ciekawe komentarze i postanowiłem, że muszę w końcu to powiedzieć. Michnął dwa tysiące siedem pisze tak. Super film, obejrzałem z przyjemnością, mam dwieście jeden kij, Zod-, kij Zodiasa, zestaw pod szczupaka na gumy, na przykład bullteez. Niestety często mam brody i się powoli zrażam. Jak wyjściowo ustawiasz bloczki i jaka gruba e, plecionka? No właśnie. I teraz wydawałoby się, że nie ma tutaj żadnej filozofii, tak? Ustawiamy sobie hamulec, filmów, e, informacji na internecie jest bardzo dużo. Nawijamy plecionkę i lecimy nad wodę. Ale jak widać, nie jest to takie oczywiste. E, tak się składa, że ja mam też kij Zodiasa i Curado dwieście jeden i pokażę na przykładzie, w jaki sposób ja ustawiam kołowrotek. Są dwie szkoły ustawiania kołowrotka. Jedna to taka, gdzie ustawiamy docisk szpuli w taki sposób, żeby szpula obracała się z dużym oporem i tak, żeby przynęta spadała przy zwolnieniu szpuli bardzo powoli. Druga szkoła to taka, gdzie dos-, docisk szpuli dokręcamy do momentu, kiedy ten luz boczny szpuli po zwolnieniu jest taki dosłownie delikatnie wyczuwalny i słychać taki charakterystyczny, drobny klik. Ja rekomenduję Wam ten drugi sposób, dlatego że warto wyrobić sobie nawyk kontrolowania szpuli podczas wyrzutu kciukiem, zamiast polegać na docisku szpuli tylko i wyłącznie, dlatego że ten docisk szpuli, on działa jednostajnie, on hamuje tą szpulę w sposób stały. Ten docisk szpuli nie kontroluje nam w żaden sposób bocznego wiatru czy innych warunków, które zastaniemy nad wodą. Dlatego warto sobie wyrobić taki nawyk, w którym będziemy kontrolować tą szpulę w trakcie lotu po prostu kciukiem, jeśli zajdzie taka potrzeba. Jeśli łowimy na przykład, jesteśmy łódką gdzieś blisko brzegu, dorzucamy przynętę do brzegu, kontrolujemy wtedy tą przynętę kciukiem. W momencie, kiedy mamy za duży boczny wiatr, możemy ją zatrzymać przed brzegiem, czy przed trzcinami, czy gdziekolwiek, gdzie, gdzie jest taka potrzeba. Ja w tym multiplikatorze ustawiam dwa bloczki, dwa przeciwległe bloczki. One są ustawione zamknięte i dwa bloczki są otwarte. W taki sposób to ustawiam i docisk szpuli w taki sposób, jak mówiłem wcześniej. Jeśli chodzi o plecionkę, ja przerobiłem w ostatnich sezonach dość dużo plecionek. Kilka z nich Wam pokażę. Na przykład taką, albo taką, albo taką, I taką. I też taką. I tych plecionek naprawdę było sporo. Według mnie w moim łowieniu najbardziej sprawdza mi się plecionka czterosplotowa Power Pro. Do tego kołowrotka na sandaczu używam takiej plecionki zero piętnaście, ona ma wytrzymałość około dziewięciu kilogramów. Na szczupaki przy dużych gumach albo jerkach używam plecionki, która ma oznaczenie zero dwadzieścia osiem, jest do około dwudziestu kilogramów. Ta plecionka może nie jest najlepszej jakości, ale jest w niej jedna cecha, która y, moim zdaniem pomaga. Mianowicie ona jest płaska, trochę płaska. I to powoduje, że mniej zakleszcza się na szpuli w momencie, kiedy na przykład holujemy rybę, albo zacinamy, albo próbujemy um, wyrwać jakąś, jakąś przeszkodę z dna, to wtedy ta plecionka, która jest bardziej płaska, ona się nie zakleszcza na szpuli, przez co przy wyrzutach lepiej się odwija po prostu i nie ma problemów z tym, że powstają brody, przynajmniej w moim przypadku. Warto też pamiętać o tym, że plecionka pomimo wszystko jednak trochę się rozciąga. Mimo tego, że reklamują producenci ją jako linka, która się nie rozciąga, to jednak trochę się rozciąga. I zobaczmy, sprawdźmy po prostu, jak to wygląda. Mamy tutaj przyczepioną linkę do drzewa dookoła i spróbujmy pójść na około trzydzieści metrów na odległość takiego przeciętnego rzutu. I sprawdźmy, na ile ona się nam będzie rozciągała. Całkiem sporo, prawda? Domyślam się, że koledze Michnął dwa tysiące siedem chodziło o takie gumy. To są bullteez osiemnastki. Jedną z nich sobie uzbroimy i zobaczmy, jak to lata. Guma uzbrojona. Ten Zodias nie jest, co prawda, przeznaczony do tak ciężkich przynęt. Ona ma w tej chwili około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu gram, sześćdziesięciu pięciu gram. Ale poradzi sobie ta wędka z tym bez problemu, a to za sprawą tego. Regulacja hamulca, która się znajduje tutaj w tym miejscu, ustawiona jest w tej chwili na trzy.
Jak widzieliście, wszystko działa, nic się nie psuje. Na dziś to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć!